Jeszcze las, ale też park. Witkowicka ostoja drzew, krzewów i innych roślin, ale też dom dla wielu zwierząt może zaskoczyć niejednego.
Możemy zacząć od zaskrońca, żaby trawnej, możemy wspomnieć kilka gatunków trzmieli, biegacza skórzastego, który tu występuje, to z takich bezkręgowców. Jeżeli chodzi o ptaki, to ciekawy jest tutaj zimorodek, a nawet pliszka górska, która nie ma wiele miejsc występowania w Krakowie.
Projekt Miejskie Przestrzenie Zielone tylko brzmi tak ciut sztywniacko, bo najprościej mówiąc chodzi o to, by w zajęcie się tym, co jest i powinno być w takim parkolesie, wciągać ludzi.
Odbył się tutaj piknik, który pozwolił nam na zbadanie potrzeb mieszkańców. Mapowaliśmy, jakie te potrzeby są, zaznaczaliśmy, w jakich miejscach te potrzeby powinny być zrealizowane.
Chcieliśmy, żeby był zagospodarowany z jednej strony, czyli tak jak widzimy z tyłu, żeby były atrakcje dla dzieci, ale z drugiej strony, żeby były zachowane też walory środowiskowe.
I kto by nie chciał mieć kawałka swojego lasu czy parku, a jak jest urządzony według naszego pomysłu, to nawet jak jest miejski, jest przecież nasz.